Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o najczęstszych pytaniach, jakie zadajecie, które dotyczą powiększania ust. Najczęstsze pytanie, czy powiększanie ust boli? I tutaj nie ma jednoznacznej odpowiedzi, dlatego że odczuwania bólowe są przez każdego z nas, z Was innie, inaczej odczuwalne. I stosujemy tutaj środki relaksujące, zarówno powierzchniowo, jak i wraz z produktem, aby zminimalizować ryzyko bólowe. I wówczas niektóre osoby nie odczuwają praktycznie żadnego bólu, natomiast osoby bardziej wrażliwe mogą odczuwać tutaj delikatny ból. Natomiast sam zabieg jest krótki i szybko sobie, szybko się zapomina o bólu. Jak długo utrzymują się efekty? Efekty w zależności od preparatu, od pracy i od organizmu. I, ale zazwyczaj jest to około od sześciu do dwunastu miesięcy. Czy usta będą wyglądać naturalnie? Zaraz po pracy i powiększania ust, usta będą wyglądać na opuchnięte. Jest to efektem pracy igły w tkance. Usta jest to mięsień, więc tutaj dojdzie do jego napuchnięcia. Natomiast po kilku dniach, kiedy opuchlizna zejdzie, to usta wyglądają bardzo naturalnie. Czasami nawet nie jesteśmy w stanie odróżnić ust powiększonych od naturalnych. Oczywiście wszystko też zależy, jak często powiększamy te usta. Jeżeli są one w odpowiednim czasie powiększane, to uzyskujemy jak najbardziej naturalne efekty. Zbyt częste podawanie kwasu hialuronowego może spowodować tutaj, że te usta będą wtedy wyglądać mniej naturalnie. Jakie są takie główne przeciwwskazania do zabiegu? Ciąża, karmienie piersią, aktywna opryszczka, choroby autoimmunologiczne, skłonność do bliznowców, alergie na składniki preparatu, nowotwory. To są takie główne przeciwwskazania dotyczące powiększenia ust. Oczywiście na kartach mamy jeszcze większą ilość tych przeciwwskazań i tutaj przed przystąpieniem na zabieg warto przeprowadzić konsultację i wykluczyć tutaj wszystkie przeciwwskazania. Jak wygląda rekonwalescencja? Po zabiegu może wystąpić obrzęk, zasinienie, tkliwość, które zazwyczaj ustępują w ciągu dwóch do pięciu dni. Ważne jest, aby unikać słońca, sauny, alkoholu i wysiłku fizycznego przez czterdzieści osiem godzin, sauny, solarium, basen przez około dwóch tygodni. Dbamy o to, aby usta były maksymalnie sterylne. Ile preparatów podajemy przy jednej pracy? Ja trzymam się tego kluczowo, że podczas swojej pracy podaję nie więcej niż jeden mililitr kwasu hialuronowego. Czasem jeżeli osoba boi się o zbyt dużego efektu, no to wtedy podaje pół mililitra i dokładamy sobie po odpowiednim czasie kolejne pół mililitra, bo ampułki są zawsze podawane w jednym, jedno mililitro. Czy można cofnąć efekt powiększania ust? Tak, można. Mamy do tego specjalne produkty takie jak hialuronidaza, enzym, który rozpuszcza kwas hialuronowy. Jednak nadużywanie jego uważam, że jest w ostatnim czasie zbyt mocne i nie powinno się tutaj go nadużywać. Ponadto też są związane z jego zbyt częstym podawaniem lub z podawaniem różnego rodzaju przeciwwskazania i mm, Powikłaniach, z którymi warto się zapoznać i tutaj zabiegowiec powinien o nich poinformować. Czy mogę, czy mo, może wystąpić opryszczka po, po zabiegu powiększania ust? Jeżeli mamy w sobie, jeżeli mamy w sobie wirusa opryszczki, to on może podczas zabiegu się uaktywnić. Osoby z tendencją do opryszczki często powinny przyjmować profilaktycznie acyklowir przed zabiegiem. <clears throat> Czy powiększanie ust rozciąga skórę? Nie, jeśli zabieg jest wykonany profesjonalnie, odpowiednio, odpowiednio dobiera się produkt, wykonany jest odpowiednią metodą. Skóra wraca wówczas do stanu przed zabiegu, po wchłonięciu się preparatu i nie rozciąga skóry.